Pies prosi. Jak panią prosi pies? Proszę, proszę, to dla ciebie. To dla ciebie. Jak w wykroku stoi na trzech nogach nawet. Jakie dobre. Jakie dobre. Ale dobre. No takie dobre. Smaczne. No już, tak? Dobre było. Siad, siad. Jakie dobre, smaczne. Podziękujesz. Podziękuj pani, tak? Tak, dobry pies. Taki pies, taki dobry pies. No, już nie ma. Nie ma. Skończyło się już. No, już. Koniec. Koniec, już. Już nie, już nie. Już starczy, już, no już. Już nie ma, już nie ma. <laughs> Już nie wolno. Dobre było? Takie smaczne. Co to było, Inka? Pies pyta, takie dobre, no to chodź. No co? Siad. Pies prosi, ale to jest papier, to i nic dla ciebie, to jest papier, widzisz? To nic dla ciebie. Tam pan. Idź do pana. Idź do pana. No co ten pan tam robi? No co ten pan tam robi? Co ten pan robi tam? No co ten pan robi? Co to ten pan robi?